Próba uruchomienia bali ogrodowej zimą na działce w pełnym off-gridzie. No więc zobaczymy, czy moje rury w ziemi zostały dobrze wykonane, czy woda nie zamarzła. O, nie zamarzła, tak? Leci woda? Nie leci, ale było słychać. Powolutku mamy to, ale jest gorszy temat. Nie spuściłem do końca wody tutaj. O, widać, że tu jest woda. Nie wiem, czemu to było zakręcone. Powinno być odkręcone. Bo to jest najniższy punkt, tak? Tu jest balia ogrodowa. Tu miałem spuszczać wodę zimą. I tu jest piecyk. No i grawitacyjnie powinno to zejść tutaj, gdyby był okręcony zawór. A on jest zakręcony. Nie wiem do czego. Kolejny temat. E, ta końcówka do butli gazowej. Wrzuciłem do wiadra z wodą <laughs> i przymarzła tam. Muszę wodą rozmrażać. O. Ciekaw jestem, ile stopni ma ta woda. Z osiem, dziesięć ze studni. O. Jest hardcore. Zepsuł się jeden zasilacz. To musiałem inny trzy woltowy. Pompka już działa, to jest zamarznięte. Ale już generalnie piecyk odpalony, więc podłączam gaz i sprawdzamy, czy grzeje. Ciemno się zrobiło, a dalej nie działa grzanie. No trochę zagnojone. I to jest elektrozawór, który otwiera gaz. Niestety nie wiem, czy tutaj jest jakiś tam kondensator, który się ładuje i ma za zadanie walnąć dwanaście woltów, żeby otworzyć. Generalnie jest, jest impuls, ale za słaby, nie jest w stanie podciągnąć sobie tego, o tutaj, e, elektrozawora. I to się powinno zamknąć. Jak, jak uderzę, widzicie, to się trzyma. Teraz wyłączę piecyk i puszcza. Ale, ale nie chce samo się podciągnąć. Jakby delikatnie sprężyna była za mocna, albo po prostu ładunek za słaby. E, dlatego teraz y, zrobimy to na druta i wywalimy to uszczelnienie, czyli nie będzie żadnego zabezpieczenia gazu, tylko po prostu gaz będzie cały czas włączony. Oczywiście nie można tak robić, jest to bardzo ryzykowne. Dobra, działa, ale jest mega hardkorowo. Patrzcie. Ale daje! Ale jest za mocny tutaj regulator, bo jest aż trzy kilo na godzinę i za mocno grzeje. Za mocno grzeje, czyli muszę zmienić to, bo jest siedemset milibarów.